Halo, halo, widzę, witam bardzo serdecznie, słuchajcie, z tej strony Zakrzak, no i mamy dzisiaj drugiego marca, drugiego marca, no i oczywiście, jak to robię codziennie, pokażę wam, widzowie, nowy sklep Fortnite. Słuchajcie, jeżeli tego jeszcze nie robicie, zachęcam was do, do zostawienia suba na kanale, ponieważ u mnie codziennie pojawia się oczywiście sklep, pojawiają się odcinki challenge'owe, streamki, no i tak dalej, i tak dalej, więc zachęcam, jeżeli tego jeszcze nie robicie, żeby niczego nie ominąć, oraz jeżeli chcecie mieć mnie w znaj, zapraszajcie, ja codziennie oczywiście tutaj przyjmuję do listy. Widzę, lecimy na sklep, ja wam życzę już dobrego dnia, widzę, mamy środę, środek tygodnia, jeszcze trochę będzie weekend, więc E, no, więc naprawdę elegancko. No i co? Tak na początek chciałem tylko powiedzieć jeszcze o tym, że y, bardzo dziękuję wszystkim wspierającym y, z kodem ZAKRZAK i w sklepie, naprawdę mega wielkie dzięki za to i mega jeszcze raz za to dziękuję. Widzę, lecimy do sklepu, a co dzisiaj mamy w sklepie? Słuchajcie, po pierwsze mamy powrót Mariusza. Mariusz jest to skin, który ma dwa style, no i jest to taki, można powiedzieć, no nie wiem, widzę, no taki miejski metrościgacz, no zestaw metrościgacz, więc no, mi osobiście przypomina takiego, nie wiem, parkurowca na przykład, nie wiem, jak, jakby mi ktoś zapytał, kim jest Mariusz, powiedziałbym, że parkurowcem, tak szczerze. E, mamy tutaj dwa style, i, i szara bluza oraz czarna bluza. E, powiem tak, takie bluzy moim zdaniem spoko, ja lubię takie nosić, e, no są git, naprawdę są git, nie wiem jak waszym zdaniem, ale w sumie po co ja to mówię, nieważne. Czarna bluza, e, tak właśnie to wygląda. Do Mariusza, a nie, do Mariusza nie mamy nic więcej, czyli nie ma żadnego kilofa, okej, czyli Mariusz jest po prostu pojedynczym skinem, mm, bez żadnego plecaka czy tam kilofa. E, idziemy dalej, mamy, widzę, zestaw Glide Guy'a. Glide Guy, e, czyli widzowie, złoty, yy, złoty ziomek z peleryną brejownika oraz kilofem yy, siekaczem Stella Pen. Yy, jest to ogólnie pakiet siekacza Stella Pen. Czemu pakiet? Czyżby ten kilof miał style? Nie, no nie ma styli, to jak to działa? Nie wiem, widzę, albo bynajmniej no nazywa się pakiet, mm, więc, a, no bo po prostu cały zestaw, tak? O to chodzi? Ch- chyba o to chodzi? Nie jestem pewny, ale bynajmniej yy, całego tutaj, yy, cały, cały zestaw, pakiet skina yy, wraz z kilofem można kupić za tysiąc osiemset, więc przecena o pięćset fałdolców. Do tego powróciła koronka. No jak ona jest w sklepie, ja zawsze mówię, że taki Fortnite'owy klasyk powrócił, no bo nie ma co mówić, widzę, koronka jest z nami już bardzo długo, no a wraz z koronką wraca oczywiście zawsze kilof Wizja. Czyli jeden, myślę, z takich bardziej e, rozpoznawalnych kilofów, ponieważ no po pierwsze jest on bardzo długo już w grze, po drugie, jest to kilof w takim stylu, że dużo osób gra nim kompetytywa, e, a bynajmniej no kiedyś bardzo dużo osób nim grało, no i po prostu jest znany, wiadomo, też sporo osób nim gra, ja osobiście też lubię nim pyknąć, w ogóle dajcie znak, o co nie myślicie, on ma tutaj takie oko, nie, łopata z okiem, no to jest trochę takie, no nie wiem, trochę straszne, ale z jednej strony mega spoko. E, Do tego mamy Paradoksa, czyli skinek z tego samego zestawu, tylko że po prostu męski, no i lotnie, czyli równowaga e, doskonale wyważona, tutaj lotnia oczywiście tak właśnie wygląda, mm, no, taki daszek, można powiedzieć, domu, czy coś w tym stylu, jakiegoś takiego straganu. E, jeśli chodzi o kolejne skiny, mamy, widzowie, skiny diabelskie, ogniste, zależy jakby to powiedzieć, no bardziej diabelskie. Mamy tutaj, widzowie, po pierwsze Dominiona. Dominion, czyli po prostu diabeł z rogami ognistymi, z plecakiem, widzowie, płomienną pieczęć, e, tak właśnie wygląda, ręka w ogóle zawinięta w taki łańcuch, ja cię kręcę, powiem wam szczerze, ciekawie to wygląda.
Do niego mamy, widzowie, płomienną bestię, lotnię za tysiąc pięćset fałdolców i to jest jedna z niewielu lotni legendarnych. Jakby mamy troszkę tych lotni, no ale nie jest ich jakoś bardzo dużo w Fortnite, tych legendarnych lotni. Ja osobiście nie mam żadnej legendarnej lotni na koncie, więc no dajcie znaka, czy wy jakieś macie, bo naprawdę jest ich mało. No i tak właśnie on wygląda. Do tego płomienne ostrza, Yy, takie gorące po prostu noże, yy, podwójne kilofy, Malis, czyli pani diabeł. Yy, widzowie, niedola jest jej zabawką. Okej, okej, tak właśnie wygląda Malis. Yy, skrzydła, yy, ma spoko. Nie wiem, co wy myślicie, ale no jak dla mnie takie całkiem git te skrzydła. Yy, fajnie, fajnie to wszystko do siebie pasuje. Yy, oczywiście również jest tutaj kilof, czyli diabelska gitara. Yy, jaki on ma dźwięk? Okej, czyli ma taki... Myślałem, że będzie miał taki dźwięk, że jak uderzymy, to będzie jakby dźwięk struny, czy coś w tym stylu, e, ale taki w sumie zwykły dźwięk, jakby nie patrzeć. I do tego jeszcze pieczęć ognia, czyli widzowie e, skórka. Skórka do, e, do, do broni, tutaj e, właśnie taka animowana, ale czekajcie, to jest pieczęć ognia i ten plecak to też jest pieczęć ognia, a nie, to jest płomienna, przepraszam, pomyłka. Do tego zębulec za tysiąc pięćset, e, ziomek, guma balonowa, co nie? Chyba, tak? Dobrze myślę? Do, do guma balonowa. E, do tego mamy też glutolota za osiemset X D, fajna nazwa. No widzowie, kawałki metalu yy, zakopane w glucie i no, i sobie lata. Dokładnie tak, do tego noszowe, skórka do broni za trzysta fałdolców, taka pasiasta yy, tutaj z różową yy, jakby końcówką skina, można tak to powiedzieć, oraz obśliniacz kilof za osiemset, też jest to <clears throat> guma balonowa. Tylko że jakby na kilofie. Yy, jeżeli chodzi o przedmioty z ofert dnia, mamy tutaj, widzowie, spartańską skrytobójczynię za osiemset fałdolców. Yy, no bardzo taka, można powiedzieć, zamaskowana, widzowie. Yy, no, no co, no tak właśnie wygląda, z maską mm, złotą, taki skinek za osiemset. Powiem wam szczerze, że ciekawy, ale chyba nigdy jeszcze nie spotkałem go w grze. Serio, on jest chyba całkiem rzadki. Znaczy nie wiem, jakby może nie, że rzadki, ale, ale w grze widać go bardzo mało. Nie wiem, dajcie znać, czy wy go kiedyś spotkaliście, ja chyba jeszcze nigdy. Do tego mamy kaktusa. Widzowie, kaktus, e, jak wyszedł, kupiłem go od razu. Pamiętam to, e, bo jest jeszcze taka emotka, jestem kaktusem i pamiętam, że trollowałem na pustyni kaktusem. Po prostu stałem kaktusem z emotką kaktusa, e, no i raczej się nikt na to nie nabierał, tak jak myślałem. No ale skinek sam sobie naprawdę spoko. Do tego lodołamacz, też jeden z bardziej popularnych kilofów. No i przy okazji najtańszy kilof, jaki możemy dostać, chyba najtańszy, no może było kiedyś coś taniej, nie jestem pewny, ale no bynajmniej, no pięćset fałdolców za kilof, jest to na pewno jedna z tańszych cen, jak nie najtańsza za kilof, jaki musimy zapłacić. Yy, lodołamacz, totalny klasyk, łopata, no i do tego jeszcze lotnia Oczkuś, Oczkuś, hej, z trzeciego sezonu. <laughs> On ma nalepione takie oczy, nie? Spoko to wygląda, widzę, jak dla mnie mega git. Oczywiście jest to nalepione jakby na lotni z pierwszego chapteru, no i do tego mamy też imprezę z pizzą, e, jedzenie tutaj pizzy, widać pizzę? O, pepperoni chyba, nie? Tam z salami, coś w tym stylu. Do tego mamy pakiet zadań awansu Monarchini oczywiście, który z nami będzie w sklepie. No ja przewiduję, że ten pakiet będzie właśnie do...
Do osiemnastego marca, bo ogólnie zadania z tego pakietu można robić do dziewiętnastego, no więc ja zakładam, że jeszcze z nami troszkę pobędzie. Oczywiście, <clears throat> przepraszam, mogę się mylić. E, do tego mamy pakiet ciosu mroku, widzowie. Mamy tutaj tak, archetypa, drużyna, e, drużynę mechów mroku, co? Drużyna mechów mroku? Okej, drużyna mechów mroku oraz nocnego strzelca, plecaki, e, zestaw odrzutowy, paradygmat oraz nocną torbę. E, o, jeszcze mamy kilofy, seryjne siekacze mroku oraz widzowie suwmiarkę cienia. To ciekawe, to ciekawe. E, do tego zestaw Rogue oraz Gambita, czyli zestaw Marvela, który wszedł już kilka dni temu do sklepu wraz z jego sprzętem, inny skin Marvela, no i tutaj no po prostu z X-Mena, z X-Force, e, z X-Force, nie z X-Mena, z X-Force, e, chyba że z X-Mena też. Ja właśnie nie rozróżniam X-Men od X-Force, widzę, no to jestem trochę, trochę ten, niedoinformowany, jeżeli chodzi o X-Men, o X-Force, nie wiem, czym się różni, dajcie znaka w komentarzu, widzę, żebym nie, nie popełnił jakiegoś błędu głupiego, bo nie chciałbym. Do tego oczywiście dalej mamy w sklepie Uncharted'a, e, który jest już z nami naprawdę długo, oraz zestaw Horizon Zero Dawn, który z nami też już kilka dni w sklepie jest. Do tego pakiety i zestawy się nie zmieniły. Ekipaka oczywiście nowa, czyli ekipaka Tracy Trouble chyba, jakoś tak, dokładnie tak, widzowie, dobrze pamiętałem. E, no i w sumie to na tyle w tym sklepie. Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie, życzę wam, widzowie, udanego dnia. Widzimy się później na streamie oraz na odcinku. Ja już nie wiem, o której to odcinki dawać, czy o ósmej czterdzieści, czy o dwunastej. Też możecie dać znaka, bo ja już widzę, sam nie wiem, ale chyba widzimy się o ósmej czterdzieści. No oczywiście można później zobaczyć, to wiadomo. E, widzowie, dzięki za oglądanie, życzę wam dobrego dnia, trzymajcie się, widzimy się na streamie, na odcinku. Elo, elo, bye bye, cześć, cześć.